Że macie odpalone dwa urządzenia, e, oglądacie live'a i będziecie oglądać premierę. Hello, witam wszystkich! No dobra, jestem bardzo ciekawa waszych reakcji yy, i swojej też. W sensie już no, oczywiście to widziałem, <laughs> ale, ale już tak wiecie. Mm. Witam was wszystkich. Wow, sześćdziesiąt sześć osób? Już? Jest godzina dziewiąta. Okej, czyli wszyscy wstają. No dobra. Ta muzyczka jakby się czekało na połączenie jakieś. Mhm. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Oglądajcie Midnight Dreamer. I'm so excited. Yeah. Ja też oglądam.
Falling for your eyes, cost me paradise. Take me for another day, another day. Oh, I'm dancing, I'm moving, I'm feeling the night. I'm holding your hand together till sunrise. I want you to know, I want you to know that I'm losing control. Turn out the lights if you want me again. Turn out the lights if you want me again.
Dobra, wszyscy oglądają, widzę.
I'm a midnight dreamer. Turn out the lights if you want me again. I'm a midnight dreamer. Morning me again. I'm a midnight dreamer. Morning at your place, looking to escape, chasing for another night, another night.
Ja mam na razie W F i idziemy na spacer. Okej.
Oh, I'm dancing, I'm moving, I'm feeling the night. I'm holding your hand together till sunrise. I want you to know, I want you to know that I'm losing control. Turn out the lights if you want me again. Turn out the lights If you want me again, I'm a midnight dreamer. Turn off the lights if you want me again.
Ja tutaj odtwarzam choreografię głową całą.
I'm a midnight dreamer. Sorry, I won't apologize. I was hurt too many times. Here's the corner of broken toys. Yeah, I'm not like the other boys. Turn off the lights if you want me again.
Jezu, nie wiem, czy to będzie widać.
Midnight dreamer. Turn off the lights if you want me again.
Oh, wow.
I'm a midnight dreamer. Turn off the lights if you want me again. I'm a midnight.
I'm a midnight dreamer. Yeah, teledysk jest wasz. Więc teraz już na luzie możecie oglądać. Mam nadzieję, że wam się bardzo podoba. E, o, tutaj są komentarze. Okej. Sorry, bo ja trochę taki boomer. Dobrze. No, czy, dobra, trzeba obczaić pierwsze komentarze. To nie? Tak zawsze robię. Mm, mm. Więc lecimy. Okej. Super. Mega, Marcin, super ci wyszło. Dziękuję bardzo. Ile pracowałeś układ taneczny do swojej nowej piosenki? Yy, na sali mieliśmy chyba trzy cztery spotkania, takie po trzy godziny. No i w tym czasie też musiałam w domu ćwiczyć, co nie z tym krzesłem. <laughs> Ile masz piosenek? Sporo już. Hello Dancer, no. And Dancer Era się zaczyna, kochani. Yy, no, nieźle. Jak oceniacie moje zdolności taneczne? Myślę, że są naprawdę git. Lekka zmiana stylu, super, ale serce dalej szczerze i ciepłe. Okej. Okay. Ulubiona piosenka dzieciństwa. Relax, take it easy. Yy, odpowiem tutaj trochę na pytania jeszcze. Miałem na razie W F i idziemy na spacer, to czytałem. Też ja byłem na W F-ie. Hej Marcin, jakie plany na dziś? No ja dzisiaj, jak widzicie, w szkole nie jestem, bo zaraz mam pociąg. No, tak wygląda moje życie. Eee, no i dzisiaj nagrywam super rzeczy dla was. I idę na koncert Kim Petras wieczorem. Więc też się spodziewajcie małej relacji. I jutro też mam studio. Taki e, e, tutaj, wiecie, mogę się wam powiedzieć, co u mnie. I zaskoczyłeś jak zawsze. No i super, bardzo mnie to cieszy, kochani.
Dwie minuty temu dodane, dwa wyświetlenia. Yeah, let's go. Let's go. No, więc oglądajcie dzisiaj cały dzień teledysk. E, uczcie się choreografii, bo może niedługo coś się wydarzy i będziemy razem tańczyć na koncertach. Jesus, what the... Muszę wam powiedzieć coś, bo ja miałem zablokowaną, ja to kiedyś już mówiłem, miałem zablokowaną funkcję robienia live'ów na TikToku. Dopiero jak skończyłem osiemnaście lat mogłem. Dziwne. E, bo moje znajome normalnie mogły. E, no i się uczę takich rzeczy typu, że tutaj mi jakieś serduszko nad głową się wyświetla i to są jakieś gifty, co nie? I za to się chyba dziękuję. Dziękuję, nie widziałam nazwy. Sorry. Dziękuję za przepiękny prezent urodzinowy. Anetko, życzę ci wszystkiego najlepszego. Mm, skoro dzisiaj są twoje urodziny, spełnienia marzeń i czego sobie życzysz. Dobra, ale krzesła będą na koncercie, czy mamy ze sobą brać? O kurde. Chyba y, jak będziecie wchodzić, to będziecie dostawać. <laughs> Siemka, siemka. Jakie są tutaj funkcje w ogóle muszę obczaić? A, wyciszenie mikrofonu, mirror your video. Efekty można nałożyć? No, dobra, jestem natural. Ej, zgłosisz się do The Voice? Yy... No. Powiem ci tak, mega zrobiłeś robotę do tej piosenki Midnight Dreamer. Dziękuję ci bardzo. Hejka, tu Karcia. Tu ja, Karcia. Ja. Z Sieradza jedziesz pociągiem? Tak. Jadę z Sieradza. <laughs> Piszcie mi, co u was, jakie plany na dziś, bo tutaj widziałem, że tutaj W F, tutaj jakieś wracanie z pobierania krwi. Eee, my właśnie udostępniliśmy, udostępniliśmy Midnight Dreamer, więc tak zaczynam mój dzień. Ej, po mutacji ciężko było ci się przestawić na śpiewanie w innej barwie. Eee, u mnie wyglądało tak, że przez jakiś taki dłuższy czas po voice'ie yy, miałem takie, może nie miałem jakichś większych problemów, ale słyszałem, że z moim głosem dzieje się coś i nie mogę go tak bardzo nadwyrężać. Yy, I też w ogóle wtedy bardzo mało śpiewałem. I myślę, że już jestem po mutacji, no na pewno. I, i ten mój głos yy, wrócił do jakichś swoich yy, takich neutralnych, nie wiem jak to nazwać. Yy, I jakoś wygodnie mi się śpiewa, porównując ten okres teraz, a, a taki po voice na przykład. Ja też dzisiaj nie jestem w szkole, zostałam, żeby obejrzeć teledysk. Zaraz będę musiał usprawiedliwienie opisać chyba wszystkim. Plany oglądania teledysku, of course. No i to mi się podoba, zapętlenie, co nie.
O matko, pamiętam jak wygrałeś The Voice of Kids i wydałeś pierwszą piosenkę. No, słuchajcie, przed chwilą był dwudziestego drugiego luty i minęły cztery lata. Ja miałem wtedy czternaście lat. A teraz mam osiemnaście. I czy pozdrowię? Pozdrawiam. Bardzo nie wiem, jaka to jest nazwa, jakiś emoji ninja. Okej. Kiedy nowa płyta? Słuchajcie, jak wiecie, no Midnight Dreamer jest zapowiedzią e, mojego drugiego albumu. Więc e, w ogóle jestem podekscytowany bardzo. E, no i pracujemy teraz ciężko, ciężko, e, często e, nad nowymi utworami. Siema, jak humor? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już cztery lata, matko, jak to szybko zleciało. No właśnie. Dziękuję. A pewnie za odpowiedź. Yy, Grace śpi. Tak, tylko nie w moim pokoju oczywiście. Czy będziesz gościem The Voice Kids? Tego nie wiem. Yy, ale wiecie, że jestem bardzo głodny show i, i teraz bym mógł zrobić, kochani, z tym krzesłem. Ale będziecie się wszystko dowiadywać w swoim czasie, jakby tam u mnie coś wyszło, jakiś występ większy, to oczywiście będziecie wiedzieli. Gdzie kupiłeś kolczyk do nosa? <laughs> Na takiej stronie, nie pamiętam jakiej, bo robiłem ten kolczyk już kilka lat temu. Z, z piercingiem. Ja. No ale ładny ciągle jesteś i nic się nie zmieniłeś. No i proszę bardzo, tutaj taki komplement z rana. Co tam? Magda, u mnie wszystko ok, bo właśnie oglądaliśmy premierę mojego najnowszego teledysku, więc możesz sobie obczaić. <laughs> W wolnej chwili. Chodzisz do szkoły? No chodzę, na przykład wczoraj byłem. Eee, no a dzisiaj już nie wiem. Hej maleństwo nasze, witam moją ciocię Anetę, pozdrawiam serdecznie i ślę buziaki. <laughs> Omega, lecę obejrzeć, super, buziak. Która klasa? Czwarta maturalna. Nie wiem w ogóle tutaj co, co to znaczy, jakieś takie y, lajki, musicie mi to wszystko wytłumaczyć. Y, serduszka jakieś, tutaj jakieś gifty. Y, jakiś pan chciał mnie zaprosić do robienia live'a wspólnie, ale chyba nie chcę. <laughs> A S P malarstwo czy rysunek? No jest taki kierunek malarstwo i rysunek. A się zastanawiam jeszcze nad sztuką mediów. Wiem, że bardzo trudno jest się dostać na A S P w Warszawie. No ale zobaczymy. Najpierw trzeba maturę zdać, nie? <laughs> Ja już obejrzałem i mam zamiar zaśpiewać tę piosenkę. Bardzo mnie to cieszy. Śpiewajcie ile... ile możecie. Midnight Dreamer. Stream, streamujcie. Ja. E, no i muszę włączyć pytanie na śniadanie, bo, bo ma być wywiad jeszcze dzisiaj ze mną. Więc bardzo bym chciał zobaczyć, bo tam będzie chyba taki mały backstage tego teledysku. Więc jestem bardzo ciekawy. Wy pewnie możecie mieć odpalone telewizory albo macie. First Give, Anna Gajda mi wysłała serduszko. Dziękuję bardzo i pozdrawiam, buziaki. Yy, no i słyszę, że w salonie mój pies coś robi, ale to, to zaraz. <laughs> No. Więc yy, jestem be, mega podekscytowany, że już teledysk wyszedł. Yy, nagrywaliśmy to bardzo długo, cały dzień praktycznie. Więc wyobraźcie sobie, ile razy musiałem powtarzać tą choreografię. Yy, I miałem poobijaną miednicę. W sensie czuję to nadal. Yy, w którym momencie, jak oglądam ten teledysk, wiem, w którym momencie zaczęła mnie boleć miednica. Ja. Wywiad już był. O! No to widzicie, to ja jestem w tyle. Eee, ja. O, tutaj mnie ludzie teraz będą uczyć. Super. Z tymi giftami chodzi o to, że ludzie doładowują pieniądze i ci wysyłają po prostu. Okej. Oglądam i czekam. Pozdrawiam z tej strony mama Angeliki. Pozdrawiam serdecznie. Jak cię miło widzieć. Witam was serdecznie w ten piątkowy poranek. I ja. E, no, więc powtarzam się, ale wpadajcie na teledysk, e, na video, video clip, official video, Midnight Dreamer. Uczcie się choreografii, oglądajcie, piszcie komentarze, róbcie co chcecie, już jest wasz. Yeah. Gosia Włoszek, ja jestem, ale nagrywam live. No oczywiście. Oczywiście, oczywiście. No i się zastanawiam, co jeszcze możemy. Ja bym teraz wam poodpowiadał na pytanka, więc możecie tutaj yy, pisać. Kojarzę cię chyba z The Voice Kids. Yy, no, to może być bardzo możliwe. <laughs> Siema Gocha. What the hell? Ostatnio widzę dużo komentarzy, że wyglądam jak Gocha. O co chodzi? Mam nadzieję, że nie Magical. No ale mniejsza. Ile masz wzrostu? O Jezus, metr siedemdziesiąt dziewięć? osiem? Nie wiem. Miałem bilans, zapomniałem. Tak, Magical, no to mega. Mega, nie wiem gdzie to podobieństwo, może w włosach, nie wiem czy miała takie włosy. Nie śledzę. A kiedy masz urodziny? szesnastego stycznia, Koziorożec. Mm, mm, mm. Jakie plany na dziś? To już mówiłem, ale lecę do studia zaraz. E, w sensie najpierw muszę dojechać do Warszawy. Dlatego mnie dzisiaj nie ma w szkole. E, a wieczorem idę na koncert Kim Petras. Ja. Więc super dzień się zapowiada. Muszę lecieć, bo robię gofry. Okej, smacznego. O, to miałeś ponad półtora miesiąca temu. Bardzo spóźniony, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo, to były ważne urodziny, bo moje osiemnaste. O, teraz wszyscy będą o urodzinach pisać, kiedy mają, więc życzę wam wszystkiego najlepszego. Na zaś. Hej, hej wszystkim, hej, hej, hello. A, a o co chodzi z tapami? Słuchajcie. Eee, to jakieś levele są? What the hell? A miałeś wyprawianą osiemnastkę? Nie, nie wyprawiałem osiemnastki. W sensie nie wyprawiałem takiej, jaka nam się kojarzy, z czym nam się kojarzy wyprawianie osiemnastki, ale poleciałem do Paryża i spędziłem ten czas z najbliższymi, od, zwiedzając Paryż, więc marzenie spełnione. Czy bolał cię kolczyk w nosie? Widzę już to drugie pytanie, więc chyba muszę odpowiedzieć. Nie, samo przekucie mnie nie bolało, ale pani jak mi przekuwała, yy, tu mi wbiła igłę też. Więc to bardziej bolało. <laughs> Mój tata pracował z twoim tatą na budowie. O, pozdrawiamy tatę. A jak tapują, masz większą oglądalność. Okej, dobra, bo ja się uczę jeszcze tutaj TikToka. Słuchajcie. Mm, mm, mm.
Dobra, ale osiemnastka za granicą? Właśnie, to jest coś. Kto to Livian? Takie pytanie? Livian to moja bestie. Jesteś bardzo sympatyczny, dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. Yeah. Kiedy koncert w Krakowie bądź Łodzi? Mam nadzieję, że jak najszybciej. Kolejny gift od Ani, dziękuję. Bo ja chcę sobie zrobić w Żabce? O co chodzi? Dobra, nie wiem. Więc kto nie widział teledysku do piosenki Midnight Dreamer, odpala sobie teraz i ogląda, uczy się choreografii. U, ale plakat z tyłu. Ten plakat jest z Berlina, słuchajcie. Taka pamiątka w moim pokoju. Jakie jest twoje ulubione danie? Jezus, jestem głodny, więc teraz będę mówił o jedzeniu. E, lubię bardzo wegańskie e, hamburgery robione przeze mnie. E, lubię ramen, lubię właśnie takie azjatyckie jedzenie. Wszystkie jakieś pad thai, chicken teriyaki. Yeah, I love it. Jesteś wege? Nie, właśnie powiedziałem, że chicken teriyaki też lubię, ale hamburgera wolę wega. Tu, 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 tu. Jezus Maria. Sorry, ale ja się jeszcze uczę tego TikToka, więc... E, a to jest mój chyba drugi live, bo pierwszy miałem z Michulcem odnośnie Eurowizji. Tak. I to jest w ogóle mój pierwszy live taki. Kiedy koncert w Poznaniu? Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bardzo lubię Poznań. Pokażesz swój pokój? Um, jak widzicie, mam e, trochę białek w psychiatryku, ale dobrze, bo ja się czuję wtedy clean i czysty. I ten pokój musi być często czysty, żebym się dobrze czuł w nim. E, no ale teraz e, za czysto nie jest. <laughs> Mam wszystko białe, wszystko, wszystko. No i tam jakiś beton. You know. Jak się czuje Grace? Słuchajcie, mam nadzieję, że git się czuje, bo... Który jest dzisiaj? dwudziesty... A, dzisiaj jest pierwszy, no tak. A dwudziestego siódmego wbił jej cztery lata, urodziny miała, słuchajcie. Dostała szelki nowe. <laughs> No.
Więc świętowaliśmy czwarte urodziny. A czwarte urodziny u psa to prawdopodobnie trzydzieści coś lat na ludzkie. <clears throat> Jak znajomi w szkole, git. Dobrze, spoko, wszystko. Yy, ja. To może poczytam razem komentarza pod teledyskiem. Yy, bo ja takie rzeczy robię, słuchajcie. Robię, odpalam, czytam sobie. Wspaniały, młody, zdolny, śliczny, umiejący zadbać i promować swoją osobę. Dziękuję bardzo. E, blisko coraz bliżej, czekamy z niecierpliwością, to jeszcze przed premierą. Widać, widać, że włożyłeś już dużo pracy. No, kinda, nie no, dużo, dużo. Nie tylko mojej. No dobrze, niech się wam dobrze ogląda teledysk. Odpalajcie sobie dzisiaj w ciągu dnia. Mm. Tańczcie, włączajcie na swoich posiadówkach, imprezach, bo to jest taki numer, który e, fajnie zostanie przyjęty na imprezach, myślę. Do potańczenia trochę. <laughs> Mm. Dziękuję za różyczki, Aniu. Dziękuję, dziękuję. Grasz na pianinie? Teraz nie, ale grałem na pianinie, się uczyłem dwa lata. Mm. Invite to join live. No. Jacyś panowie z Arabii Saudyjskiej chcą ze mną prowadzić live'a. Chyba nie chcę. Dziękuję za gifty. Rose, a to się, za różyczki dziękuję. Ja za Tik Tok. Super, dziękuję, że jesteście. A to serduszko co to jest? Members? New members? Okej. Spoko. No dobra. Na gitarze grasz jeszcze? Czasem sobie podłączę i czasem pogram. Ja, więc e, chyba gitara najbardziej u mnie teraz. Chociaż nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio. <laughs> Wczoraj jeszcze widziałem, wpadł odcinek na kanał Eski, jak reaguję na reprezentantów Eurowizji. Więc możecie mi pisać też, co myślicie, czy fajnie się to ogląda. Mam nadzieję, że tak. Dziękuję za Love You. Tak się nazywa ten git. <laughs> Okidoki. Ja troszkę mam dzisiaj bad hair day, ale to się ogarnie. Jeszcze mam sporo czasu. Ja.
Mnie już znajomi rodzina mają dość, bo puszczam na okrągło. Super. Bardzo mi się podoba to. W sensie nie, że twoi znajomi i rodzina mają dość, ale to, że puszczasz piosenkę. <laughs> O siema, na T V P dwa byłeś w pytaniu na, dopiero. Co? No, byłem, byłem. Skoro byłem, to chyba byłem. Miałem być, więc... Więc tak. Więc tutaj po pytaniu na śniadanie TikTok odpalony i tutaj ktoś mnie spotyka. Więc super. Ja. Dużo osób nowych przychodzi. Yy, dużo osób nowych przychodzi, więc mówię, że dzisiaj oglądaliśmy yy, teledysk mój do piosenki Midnight Dreamer, więc kto jeszcze nie oglądał, może sobie odpalić yy, i potańczyć. Fajnie, fajnie, szkoda, że więcej propozycji ci nie pokazali. A, czyli to chyba komentarz, że spoko oceniam. Spoko oceniający. No dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze. A mam dla was zagadkę, ale to myślę, że interpretacja dla, dla każdego taka osobista, ale jak myślicie, co oznacza kwiatek, który jest na początku teledysku? Jakieś teorie spiskowe, słuchajcie. Z dobrym reżyserem występu w Malmö mógłbyś zahipnotyzować hip- wszystkich. Nie można oderwać oczu od tego klipu. Te trzy minuty zleciały jak dziesięć sekund. Okej. Good. Super. Super, super. Dobra, odpowiadam na ostatnie kilka pytanek, więc zadawajcie pytanka i odpowiadam. I odpowiadam. Albo no na budzik fajne. Obudź mnie z peronatoru. Good. Super, super pomysł. Dobrze, kochani. Słuchajcie, będziemy zaraz kończyć, więc odpowiadam na ostatnie pytanka. Hello Angela, hello.
Mm, hello, hello. Marcin, kiedy Łódź? Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo już z Adim się umawiałem. Czy Asiula to jest mama Angeliki? Tak nie mogłem szczaić po komentarzach, o co chodzi. Tak? Proszę mi... Tak! Okej, dobrze, pozdrawiam serdecznie. To jedna e, fanka, taka moja. Pozdrawiam serdecznie, buziaki. Mam nadzieję, że teledysk obejrzany. Czekam na twój koncert z Midnight Dreamer, to będzie czad. Oj, będzie, będzie. Więc y, również czekam. Ja. Więc pozdrawiam was serdecznie. Zostawiam was w ten piątkowy poranek. Spędźcie go cudownie. E, życzę wam miłego dnia. Oglądajcie teledysk. E, mam nadzieję, że wam się bardzo podoba. E, I mam nadzieję, że się zobaczymy szybciutko. Może zrobię jakiegoś live'a jeszcze. <laughs> Super, tak dalej. Jesteś wielki. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Miłego dnia, buziaki. Buziaki. See you. Bye bye.